Dzień dobry. Witam moich zacnych słuchaczy. Dzisiaj taka <clears throat> wielokrotnie na mój kanał wchodzą ewangelicy. No, ludzie, którzy nie są katolikami. I oni wielokrotnie mówią o tym, że znajomość Pisma Świętego to wystarczy dla im, żeby wejść do nieba. No, uważam, że nie. Znaczy tak, znajomość Pisma Świętego oczywiście jest miło, dobrze, jak człowiek zna Pismo Święte, ale wypadałoby wypełniać to Pismo Święte. A w Piśmie Świętym pisze o tym, o ostatniej uczcie, czyli o tym, że Jezus Chrystus mówi: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest ciało moje wydane za wasze grzechy, i pijcie to wino na moją pamiątkę, które jest moją krwią. I taka msza święta odbywa się w Kościele katolickim tylko. No, są drobne wyjątki, bo jeszcze jest greko-katolicki, unicki, no jest ich kilka jeszcze kościołów, ale przyjmijmy, że katolicki. I taka msza święta odbywa się codziennie. I człowiek, który nie przyjmuje Komunii Świętej, czyli prawdziwego ciała Jezusa Chrystusa, no to ma ogromny problem. Ma ogromny problem. No i jak to jest? Ja potrzebuję księdza katolickiego do zbawienia jak powietrza. Bez księdza katolickiego wejść do nieba oczywiście można, ale jest super trudno. I nie warto sprawdzać, czy można wejść do nieba bez kościoła katolickiego. Ponieważ w Piśmie Świętym jest powiedziane, że Jezus Chrystus klucze do nieba dał świętemu Piotrowi. I następca świętego Piotra dzisiaj jest w Rzymie, przyjął imię Leona. I teraz ewangelicy nie mają żadnej łączności, bo przerwali ją mniej więcej 400 lat temu z papieżem. Do tego wszystkie odmiany ewangelików, tak, czyli luteranie, Kalwini, adwentyści Dnia Siódmego, urodzeni powtórnie, no i tych odmian jest 300, tak, 300 odmian ewangelików, którzy nie chodzą do kościoła katolickiego, nie spowiadają się i nie przyjmują Komunii Świętej.
No dla tych ludzi jest ogromny problem. Znaczy, dla każdego z nas jest problem, żeby wejść do nieba, bo się nie da zasłużyć na niebo. No nikt z nas, katolicy też nie mogą. Czyli tak, nie można być tak świętym, żeby zasłużyć sobie na niebo. Tego się niestety nie uda. Czyli nie można Panu powiedzieć Bogu, słuchaj, Panie Boże, ja tu święty gościu jestem, wpuść mnie. Inne zasady wejścia do nieba obowiązują. Jako że nikt sprawiedliwy nie jest, to zostaje tylko miłosierdzie. Tylko za pomocą miłosierdzia można wejść do nieba. Brama dla sprawiedliwych jest na głucho zamknięta. Nawet nie warto tam podchodzić. <laughs> Szkoda czasu. Od razu w kierunku bramy miłosierdzia. I przez tą bramę miłosierdzia przechodzą tylko ci, którzy potrafią w tym życiu czynić miłosierdzie do innych ludzi czynem, słowem albo modlitwą. Oczywiście najlepiej czynem, dobrym słowem. Ale koronka do miłosierdzia to zbawia, jedna koronka zbawia jednego człowieka. Więc jeśli ktoś odmawia koronkę codziennie, to może zbawić tysiące ludzi. W ciągu roku 360 kilka. A jak odmawia dwa razy, to w ciągu roku może zbawić z 1000 osób. Więc proszę sobie wyobrazić, jakie to jest miłosierdzie. Poprosić Boga o miłosierdzie dla siebie i dla innych. Ta koronka do miłosierdzia Bożego jest znana na całej kuli ziemskiej. Ja miałem w załodze Filipińczyków, którzy doskonale znali historię siostry Faustyny. No. To był młody chłopak, miał z 20 lat i wiedział, znał się. Na Filipinach znają koronkę do miłosierdzia i jej siłę działania niesłychanie dobrze. Mają wprawę, oni odmawiają tą koronkę i w radiu, i w telewizji o godzinie 15, i w kościołach. Więc tylko tak można wejść do nieba. Natomiast sama znajomość Pisma Świętego no nie wystarczy. Absolutnie nie wystarczy. Czyli jeśli niesłychanie upraszcza człowiekowi wyczyszczenie swojej historii błędów. Każdy z nas popełnia błędy. No nie ma takich, co nie popełniają. Ale katolik to ma obowiązek przynajmniej raz w roku, a Matka Boża w Fatimie mówi, że najlepiej co miesiąc, a ewentualnie najdłuższy okres o 3 miesiące, pójść do spowiedzi, przeprosić Boga za wszystko I papieże kolejni w historii ustanawiali odpusty. Jako że Piotr dostał klucz do nieba, to każdy kolejny papież ma taki klucz. Ma klucz do nieba i może sobie ustalać odpusty, jakie sobie żewnie zechce, a one działają w niebie. Taki układ. Taka potęga papieska. No jest to niesamowita potęga, która jest w niesłychanie dobrym celu wykorzystywana. Bo jeśli papież ustala jakiś odpust, na przykład na dzień dzisiejszy można przyjąć odpust zupełny, czyli darowanie wszystkich kar na 4 sposoby. Albo odprawić drogę krzyżową w kościele, albo nawiedzić Najświętszy Sakrament przez pół godziny, albo przeczytać Pismo Święte pół godziny, albo 5 tajemnic różańca z kimś. Odmówić. Potem dowolna modlitwa w intencjach Ojca Świętego, czyli nie za papieża, tylko w tych intencjach, które papież się modli. I poprosił o uzyskanie odpustu zupełnego. I w tym momencie, kiedy uzyskujemy odpust zupełny, to nikt nie może nas karać. To jest genialne. Teraz wszyscy, którzy do tego kościoła katolickiego nie chodzą, takiej opcji nie mają. Nie mają takiej możliwości przyjęcia odpustu zupełnego. No, taka historia. Także zachęcam wszystkich do dołączenia do Kościoła katolickiego i trzymania się księdza blisko. Spowiedź i komunia to jest genialna historia. Podczas przyjęcia Komunii Świętej my stajemy się cząstką Boga, jesteśmy zjednoczeni z Bogiem. No, to jest dopiero łaska. A mnóstwo ludzi to lekceważy. Mnóstwo. Sami katolicy chodzą w niedzielę najczęściej do kościoła, w zwykły dzień to już tak nie bardzo. Na zasadzie zmęczony jestem i tak dalej. No, wiele rzeczy muszę zrobić, to nie mam czasu. Natomiast gdyby ksiądz w kościele dawał, no weźmy 1000 złotych, od poniedziałku do soboty dawałby 1000 złotych, żeby za każdemu człowiekowi da, który będzie uczestniczył w kościele na mszy świętej, to w kościele byliby wszyscy, a za 500 złotych też by byli wszyscy. Za 500 złotych już by wyciągali chorych ze szpitala, żeby dostać 500 złotych. A jedna komunia święta jest więcej warta niż dobra całego tego świata. Calutkiego. Jedna komunia święta jest więcej warta. No to sobie proszę wyobrazić. Jedna komunia święta jest więcej warta niż całe złoto tego świata, czy tam brylanty.
A my wiemy, że my pracujemy, no ja to już nie emeryt, no, ale normalny człowiek to zasuwa 8 do 12 godzin dziennie, a jeszcze z dojazdami to jeszcze więcej, żeby zarobić jakąś konkretną sumę pieniędzy, która starcza do pierwszego, a czasami nie starcza. A Komunia Święta jest skarbem nieocenionym na życie wieczne. Bo tak naprawdę to my zobaczymy, ile nam Komunia Święta dała dopiero po śmierci. W tym życiu też, ale głównie to już będziemy tam widzieli, ile łask, ile błogosławieństwa Bożego jest związane z przyjęciem Komunii Świętej. No bo jeśli Jezus Chrystus mówi, przyjdźcie i spożywajcie z tego wszyscy, to jest ciało moje wydane za wasze grzechy, to każdy musi odpowiedzieć, bo każdy wie, że to coś takiego się dzieje w Kościele. No i zwykle odpowiedzi są, że nie mam czasu, bo zmęczony, bo praca, bo dzieci, bo to, bo tamto. Ale suma 1000 złotych <clears throat> zmieniłaby tą odpowiedź na tą, żeby był. No, jakoś tak. Warto sobie to poukładać w głowie, pomyśleć, czy ja naprawdę jestem tak zmęczony, że nie mogę ani rano, ani wieczorem. No bo uczestnictwo we mszy świętej to nie jest coś dla Pana Boga. My Panu Bogu nic nie możemy dać, aż my nic nie mamy. Co ja mu dam? <laughs> Drzemek, co zrobiłem wczoraj. <laughs> Czy bułkę z masłem. To wszystko są Jego dary. My Bogu nic nie możemy dać. A nasze dobre uczynki są jak szmata splugawiona. Tak mówi prorok Starego Testamentu. I ma rację. Natomiast Bóg może nam dać absolutnie wszystko, bo On posiada wszystko. No, proszę pomyśleć, my zasuwamy po 8-12 godzin dziennie za jakąś konkretną sumę pieniędzy, zwykle niezbyt wysoką, a lekceważymy skarby nieocenione, które są w Kościele, które Jezus Chrystus chce nam dać. Bo jeśli my idziemy do tego Kościoła, no i prosimy tam Pana Boga o to, tamto, Panie Boże, a mógłbyś tam tutaj jeszcze coś. No to Jezus Chrystus nie zamierza nam tego nie dać. Jezus Chrystus, kiedy widzi, że człowiek przychodzi do Kościoła, to mu błogosławi. Tam kilka razy powiedziano, błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. Błogosławieni. No, ja się tak czuję. Codziennie to jest.
<laughs> Ja mam czas. Dla mnie głównym programem dnia, najważniejszym punktem jest bycie na mszy świętej, więc albo rano, albo wieczorem, staram się rano. U nas tak genialnie ksiądz wymyślił, że jest 7:30, nie 7, kiedyś była 7, teraz 7:30, to można trochę pospać lepiej. Doskonały czas. 7:30 jest cudownie. A tak dla ułatwienia dodam, że msza święta w zwykły dzień jest mniej więcej trwa 30 minut, czasami 25, jakoś tak. Więc to nie jest zbyt długo, żeby uzyskać nieprawdopodobne skarby. Nieprawdopodobne skarby. No, tak to jest. Bóg chce dać każdemu absolutnie wszystko. Pierwsze to musimy poprosić. No bo gdybyśmy nie poprosili, a uzyskali, to byśmy pomyśleli sobie, no tak to w życiu jest. Taki szczęściarz jestem, idę i mam. <laughs> Więc Bóg chciałby, żebyśmy poprosili. O tym mówi Matka Boża w cudownym medaliku, kiedy się objawiała. I z rąk miała, na każdym palcu miała pierścień piękny. Te pierścienie różnie świeciły, niektóre w ogóle. I zakonnica się pyta, która to widziała, i pyta się, dlaczego te niektóre z nich nie świecą. A Matka Boża mówi, no nie świecą, bo ludzie nie proszą o łaski. No spora część ludzi nawet nie prosi. Jak nie prosi, to nie uzyska. No bo chodzi o to, że Bóg nie może tak po prostu dawać wszystkim, wszystkich dóbr, bo jakby tak po prostu wszystkim, to byśmy ludzie myśleli, że tak po prostu to cudownie na tym świecie się żyje. A jak człowiek tak poprosi raz i drugi, dziesiąty, to jak dostaje tą łaskę, to wie, że dostał od Boga. I w tym momencie następuje budowanie więzi między nami a Panem Bogiem. Dopiero wtedy. Ponieważ jeśli my się modlimy do obrazu, a obraz do nas ani razu, no to tej łączności nijak nie można nabrać. Ale jeśli mamy problemy różne, przeróżne, idziemy do kościoła, prosimy Boga o pomoc i czujemy, że to jest niesłychanie trudne dla nas. Dla Boga nie ma rzeczy trudnych. No, żadnych. Nie ma. Nie ma rzeczy trudnych dla Pana Boga. Ale dla nas są, tak? Są rzeczy dla nas nie do przeskoczenia. I wtedy, kiedy uzyskujemy rzecz, która dla nas jest trudna do osiągnięcia albo super trudna, to wiemy, że dostaliśmy od Pana Boga. I oczywiście za pierwszym razem nam się wydaje, no, pomodliliśmy się, a tak się zdarzyło. Za drugim razem to już tak trochę bardziej zaczynamy ufać i mówimy, no dobra, no może trochę Bóg pomógł. Za trzecim, dziesiątym razem, znaczy generalnie za dziesiątym, to nabieramy pewności, że Bóg nam pomaga. No i na tym polega nasze życie, żeby nabrać tej łączności z Bogiem.
Mnie Bóg ratował w moim życiu wielokrotnie dziennie. Ja tego nie zauważam pewnie codziennie i cały czas. Nie zauważam wszystkich ingerencji boskich, ale sporo. Na tyle dużo, że ja Panu Bogu niesamowicie dziękuję. Cały czas. Za cuda, które ja nawet nie wiedziałem, jak poprosić <laughs> o takie niesamowite rzeczy w moim życiu, które się zdarzają dzisiaj. A dzisiaj jest cudownie, a jestem przekonany, że będzie jutro jeszcze lepiej, potem jeszcze lepiej, jeszcze lepiej, o tak. Umarła moja znajoma. Dla mnie to był szok, ponieważ pewnie wszyscy ją znamy z kabaretu Hrabi. Ta babka dla mnie wyglądała, ja polskich kabaretów no nie bardzo lubię, ale ją oglądałem. Nawet na moim kanale mam ją w którymś momencie, kiedy ona mówi powiedz przepraszam, powiedz przepraszam, tam takie rzeczy, to właśnie ona. I ona umarła. I ona miała 59 lat. Dla mnie to jest podwójny szok, bo dla mnie to ta kobieta wyglądała na 40, no 45, nie, w życiu nie dał jej 60. Miała 59. I umarła wczoraj chyba. No dla mnie to jest szok absolutny. Także zachęcam do modlitwy za nią, ja się już modliłem za nią. Ale warto się za nią pomodlić, fajna babka. No genialna, pani z kabaretu jest genialna była. Ci faceci też są świetni. Ten kabaret Hrabi to podobał mi się najbardziej z wszystkich pozostałych polskich kabaretów. No, rozbawili mnie nie jeden raz. Także myślę, że ona teraz to niedługo będzie rozbawiała Pana Boga, bo babka świetna. <laughs> Genialna jest. Babka jest genialna, także zachęcam do modlitwy za nią, bo kto to wie, jak ona tam teraz ma, może być kłopot, no bo jakby to powiedzieć, podczas tych kabaretów nie pokazała, że jest katoliczką i nie pokazała, że jest osobą głęboko wierzącą. No więc nie wiadomo, jak to tam było. Nie wiem, nie znam sytuacji jej wiary, ale bardzo lubiłem tą babkę, lubię ją dalej. Więc ja będę się za nią modlił. Fajna kobieta. Fajna kobieta, więc będzie nas rozbawiała po tamtej stronie. To jest niesłychanie miłe. Spotkamy ich wszystkich. Ja się modlę za mnóstwo aktorów. Ja moje dzieciństwo spędziłem na różnych takich oglądaniu filmów. Był telewizor w domu. W tamtych czasach to była rzadkość, ale był. Biało-czarny oczywiście. I te filmy amerykańskie puszczano wtedy, aż dziwne. O Jamesie Bondzie. Roger Moore grał wówczas Bonda. No genialne filmy. A i Kojaka był puszczany.
I wielu, wielu innych fajnych aktorów, którzy już dzisiaj nie żyją, jak Marilyn Monroe. Jedna z wizjonerek widziała ją w czyśćcu, w bardzo głębokim czyśćcu, ponieważ, no, wiadomo jak to jest, tak? Bycie aktorem jakby no nie pomaga w drodze do nieba, tak? To są ludzie, którzy są bardzo atrakcyjni fizycznie, bogaci, no zwykle daleko od Pana Boga, no jakoś tak nie idzie to razem. A mnie sprawili jako dzieciakowi mnóstwo radości w tych wszystkich filmach, które oglądałem, a sporo, sporo ich oglądałem. Jakoś rosyjskich aktorów nie bardzo pamiętam, ale modlę się za nich, bo znam dzisiejszych rosyjskich aktorów, którzy też już pomarli. Już po komunie, czyli po 90 roku. Jako że Rosjanie przyjeżdżali na statek i mieli zwykle filmy rosyjskie, to ja kinematografię rosyjską znam doskonale. I lubię ich, tych aktorów, niektórzy są świetni i aż się zdziwiłem, że kilku z nich już umarło. Takich bardzo popularnych aktorów, którzy grali mnóstwo filmów. No jakoś długo ci faceci nie żyją. Około 60 umierali. Więc warto się o tych wszystkich ludzi pomodlić, bo sytuacja ich tam po tamtej stronie jest niewiadoma. Więc zachęcam wszystkich do modlitwy. Szczególnie za tą kobietę, która jest umarła wczoraj, więc jest świeża po tamtej stronie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daje wieczne spoczywanie. Boże, dziękuję Ci za ogrom otrzymanych łask, ogrom Twojego błogosławieństwa. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. Boże, dopomóż nam wszystkim, abyśmy nie błądzili w tym życiu zbytnio. Żebyśmy szli prosto do Ciebie. Boże, dopomóż. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie. Życzę wszystkim miłego wieczoru. Niedługo weekend. Dla mnie weekend codziennie. Miłego dnia wszystkim życzę.